Siema. Siema, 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 siema wszystkim. Labryga, z Labrygasem, no to widziałem, no ale nie wiem, no on jest kurwa, ale kurwa, jest przytyje trochę, kurwa, schudnie trochę, kurwa, gruba spierdolony, 130 kilo, co on popierdolał go?
No
Nasterowany człowieku w treningu, jak chuj człowieku, myślę, że ja do niego wychodzę, nie mam co robić, kurwa, tylko do niego wychodzić. Kurwa.
gratuluję, Taazy.
Gdzieś jakiś kurwa gra, kurwa, jakiegoś groźną kurwa personę, nie?
Coraz ci
Taki miły był.
bliżej do bossa freak fightów.
Tutaj, o boss, o.
Co prawda, jak zostałeś królem freak fightów, no to jeszcze tej gry nie przeszedłeś, tak jak to mówi Mateusz
Mam tyle walki, jak chuj, że mi się chce z nim bić, ale kurwa, już próbuję walki se.
Kaniowski. Bo żeby wygrać tą grę, trzeba pokonać bossa. A bossem freak fightów jestem ja.
Nazwałem go final bossem i chuj, i już jest zadowolony, cieszy się, bo nazwałem go final bossem. Niech ma to, że nazwałem go final bossem, to już jest ten zaszczyt, że nazwałem go final bossem. No ale no nie oszukujmy się, no raczej każdego by prawie najebał we freak fightach, nie? A to przez swoją wagę, kurwa, bo nikt tyle nie waży, kurwa, że on nabity jest jak kurwa pociąg do Liechtensteinu, już chuj wie gdzie. Bo no ta, bo wina, bo kurwa jest kurwa wielki, jak kurwa człowieku. Final Bros to jest.
Także zapraszam do konfrontacji.
Słuchaj, 130 kilo, czy ile on kurwa waży, ty kurwiks, nie?
Taki byłeś na początku.
Bo Daniel? Denis, kurwa, Denis, kurwa, dwa Denisy, kurwa. Ile on waży w ogóle? 115, teraz pewnie więcej, teraz więcej waży pewnie.
Taki byłeś na początku chętny.
Siemanek.
No i co? Gdzie te twoje chęci? <clears throat> Na skróty idziesz?
Z Crazy była dobra, no, z Crazy byłaby bardzo dobra walka. Ale to właśnie jest, to są freak fighty, nie? Bo ty też nie szukasz kolegów na długo, nie? Tak, wiesz, to koleżeństwo może potrwać chwilkę, ale zawsze też się odpierdoli, że kończy się koleżeństwo. Aczkolwiek no, mam do niego szacunek jaki tam, ale wiesz, ale no pewnie dlatego, że go cisnę Denisa, to raczej będzie ciężko, nie? Co jego znajomość, a ciekawe jak to pójdzie. Będzie IRL w Chinach z Szymolem? Będzie, raczej tak, chciałbym zrobić IRL z Szymolem w Chinach. Wiesz, Adamek mógł być pierwszym freakiem, który go pokona, bierz Adamka. Kurwa, nie wiem, czy ja jestem zdolny pokonać Adamka, człowieku. No ja miałem pierwszą walkę w boksie, człowieku, w życiu, nie? Teraz zawodową. A walczę z Adamkiem, który był kurwa chujkiem. Zawsze miałem duże bary, nie? Zawsze miałem duże bary. Jak kangur.
10 tysięcy w portfelu, w pięciogwiazdkowym hotelu, w łóżku modelka z wybiegu. Przyzwyczaiłem się do tego, przyzwyczaiłem się do złego, przyzwyczaiłem się do złego, przyzwyczaiłem się do złego, przyzwyczaiłem się do złego.
Ja bym zawalczył na gołe pięści ogólnie. Znaczy, walczyłem serio, bo ma w K1, kurwa, w boksie jeszcze na gołe pięści bym zawalczył z kimś, nie? W chuj bym zawalczył na gołe pięści. Tak mnie to jara. Tak chcę zawalczyć na gołe pięści. No serio, z dyscypliny. To jeszcze na gołe pięści.
Tak bym polecał gołe pięści.
Miałeś zobaczyć walkę szachty.
A gdzie mam zobaczyć walkę szachty, nie? Na TikToku? Gdzie mogę zobaczyć walkę szachty? O! Fajne ta korona głowa, kopnięcie fajne jest, nie? Level low, level low. Duże kopie. Level low, prawa, o. Ładny high jest, nie? Na gardę. Nie ma prawa ci nikt rozkazywać, nie? Co to ma być, że ci ktoś mówi, co ty masz kurwa robić? Przecież to kurwa jest kurwa popierdolone. Pierdolone to wojsko, człowieku. I przecież gościu ci mówi, idź kurwa siku i ty nie siku. Idź kurwa do drzewa. Kim ty kurwa jesteś? Jesteś człowiekiem kurwa, nie jakimś kurwa przydupasem jebanym. Jak ci jakiś drugi człowiek może mówić, co masz robić, nie? Pierdolone to wojsko, nie? <laughs> Idź kurwa, kładź się, wstań, usiądź kurwa, wejdź na drzewo, no kurwa. Pierdol to. Przecież co to ma być w ogóle? Przecież rodzisz się po to, żeby ci jakiś kurwa frajer w wąsie mówił kurwa, co to masz robić. <laughs> Idź i się pierdolnij głową kurwa w ścianę i potem przemyśl, idź do wojska, nie? Albo w ogóle do jakiejś mundurówki.
Orzeł.
Pierdalaj, bo cię kopnę zaraz.
Orzeł. Orzeł.
Pierdalaj.
Orzeł. Orzeł. Ty się upieczesz w tym swetrze.
Ty się upieczesz w tym swetrze.
No bo to trzeba to czcić. Trzeba wyjść na ulicę i
Mądrego to aż miło posłuchać.
pokazywać to. Jakby to jest coś pięknego, fajna historia, to jest, no to trzeba. Trzeba, no moim zdaniem to jest dobre.
To jest zajebiste, co nie? Kiedy UFC, o kurwa, chyba za stary na UFC jestem, co, czy nie? Aczkolwiek jeszcze na pewno nie jest mnie zbyt dużo, bo teraz po tych wszystkich 6 wygranych każdy czeka na moją porażkę i w jakiej dyscyplinie. Więc ja mogę się teraz w chuj, w chuj cenić, nie? Ogólnie. Nie chcę się trochę walczyć, ale dalej zasięgowo, chyba że fajnie zasięgowo ta walka pójdzie. Jakaś kurwa, no ale nie wiem, moim zdaniem w chuj powinno się cenić, nie? Bo kurwa, na 6 zwycięstw, 0 porażek, ale każdy ma wyjebane w te walki, nie? Jakby jakość tych walk. Chodzi o dymy. Ja teraz mało przydymiłem z Don Kasjo, mógłbym coś więcej poddymić, aczkolwiek u mnie te walki trochę są takie, bo u mnie każdy tej przegranej oczekuje, nie? Ja mogę się też z innymi porównywać, nie? Bo u innych to te walki nie mają takiego dużego znaczenia. Mi się wydaje, że przy mnie te walki mają znaczenie. Ogólnie walki nie mają znaczenia, ale przy mojej osobie to ma znaczenie akurat, nie?
B Jumpman, Bedoes, diamentowa płyta opowieści z Dolny Smok, Betty, Bedoes, Borys, Borys.
Bipolar, nie ma drugiej takiej jak ona. A może jest, może ją kocham. Może ją kocham. A może tak, strasznie ciebie nienawidzę, ale chciałbym z tobą dzisiaj podbić cały świat. Strasznie ciebie nienawidzę, strasznie ciebie nienawidzę, ale z drugiej strony umrę, jeśli zaraz cię zabiję. Strasznie nienawidzę ludzi, którzy Wiem, że mówi się bardzo, a nie strasznie, ale w zasadzie tak jest poprawnie. Chociaż w sumie jebać to, co jest poprawne. Przecież to nieważne, przynajmniej nie dziś. Jutro się zmartwię, jebać psy. Chociaż w sumie co ma zrobić starsza pani, gdy jej ktoś coś ukradnie? Nie no, jebać psy, a ty zostaw te babcie! Dzisiaj wyglądam, jak można się patrzeć, dzisiaj się czuję jak Jordan. Dzisiaj wyglądam, jak można się patrzeć, dzisiaj się czuję jak orgazm. Chyba nie powinienem mówić takich rzeczy, ale z drugiej strony przecież mamy być sobą, mamy być mili i się wzajemnie kochać, ale ten typ jeździ jak jebany idiota, no kurwa! Okazało się, że to starszy pan. Chryste Panie, niech Pan Bóg wybaczy nam. Chryste Panie, niech Pan Bóg wybaczy nam. Chryste Panie, niech Pan Bóg wybaczy nam.
Gdybym był magiem i mógł spełnić twoje trzy życzenia, to jaka byłaby twa prośba? Powiedz mi, prawda, że piękna ta pokusa? Pamiętaj, że pokusa ta też groźna. Jemane. Gdybym był magiem i mógł spełnić twoje trzy życzenia, to jaka byłaby twa prośba? Powiedz mi, prawda, że piękna ta pokusa? Pamiętaj, że pokusa ta też groźna. Jemane.
Usłyszałbym bogactwo i długie życie.